Dzisiaj mamy kubek bez przykrywki, ale zwykle w McDonald's dostajemy przykrywkę, czy jak pijemy kawę, czy jak pijemy herbatę. Co z tą przykrywką? Bo tutaj wiecie, goście mogą się znowu zastanowić, co dalej? Czy ją też wrzucamy do pojemnika z papierem, czy to oddzielamy?
Mhm. W tej chwili w naszych restauracjach dostępne są dwa rodzaje e, przykrywek. E, przykrywki plastikowe, które powinny trafić zdecydowanie do frakcji plastikowej, ale pojawiają się już od niedawna też przykrywki papierowe.
Plastiku.
I tutaj to jest kolejny krok do tego, żeby jak najbardziej tą frakcję papierową poszerzyć.
Mhm.
I tak jak mówiłam, my sukcesywnie wymieniamy, zmieniamy na odpowiedniki papierowe.
Wymieniacie. Mhm.
W tej chwili tylko te cztery do pięciu procent opakowań, które są dostępne w restauracjach, to są opakowania, które nie nadają się do frakcji papierowej. I to jest ta zmiana. Ja też bardzo chciałabym podkreślić to, że w naszych domach segregujemy inaczej. I warto o tym pamiętać, stąd cała komunikacja, stąd ikony, które są w naszych restauracjach na koszach, które są, wydaje nam się, że są dosyć intuicyjne, ponieważ mamy świadomość tego, że konsumenci mogą być trochę zmieszani. Że jednak tego typu kubki, które zawierają trochę plastiku i mają takie specjalne oznaczenie tutaj właśnie z tak zwanym żółwikiem, w naszych domach wyrzucimy do frakcji plastikowej. Tak. A w naszych restauracjach segregujemy inaczej. Taki kubek powinien trafić do frakcji papierowej, także nie bójmy się, zachęcam <laughs> wszystkich do wrzucania właśnie tych kubków do frakcji papierowej, bo właśnie dzięki tej technologii jesteśmy nawet z takich trudnych opakowań w stanie odzyskać włókna papierowe.